W sprawach rodzinnych często pojawia się pytanie, czy sąd może ograniczyć władzę rodzicielską? Z jakiego konkretnie powodu? W tym materiale odpowiem na te pytania i wiele innych. Nazywam się Agnieszka Grzywka-Kulas, jestem adwokatem. Na co dzień reprezentuję klientów w procesach sądowych, w tym w sprawach rodzinnych. A w tym materiale opowiem, czym faktycznie jest władza rodzicielska, kiedy sąd może ją ograniczyć, jak to wygląda w praktyce. Zapraszam. Władza rodzicielska to prawo i obowiązek decydowania o sprawach dotyczących dziecka, na przykład wyboru szkoły, leczenia, wydawania paszportu czy ustalenia miejsca zamieszkania. Niekiedy mylona jest z pojęciem kontaktów rodzica z dzieckiem. Tutaj należy zatem wyjaśnić, że kontakty dotyczą czasu spędzanego z dzieckiem. Można mieć ograniczoną władzę rodzicielską, a mimo to mieć ustalone regularne kontakty i aktywnie uczestniczyć w życiu dziecka. Zgodnie z kodeksem rodzinnym i opiekuńczym władza rodzicielska przysługuje obojgu rodzicom i powinna być wykonywana tak, jak wymaga tego dobro dziecka. W każdej sprawie dotyczącej władzy rodzicielskiej sąd kieruje się przede wszystkim dobrem dziecka. Zatem, kiedy sąd może ograniczyć władzę rodzicielską? Ograniczenie może nastąpić wtedy, gdy rodzice nie potrafią współdziałać w ważnych dla dziecka sprawach, gdy rodzic zachowuje się w sposób zagrażający dobru dziecka. Ograniczenie może przybrać różne formy. Sąd może ograniczyć władzę rodzicielską na różne sposoby, adekwatnie do konkretnej sytuacji. Najczęściej polega to na ustanowieniu nadzoru kuratora, który monitoruje sposób wykonywania opieki i składa sądowi sprawozdania. Wskazaniu jednego miejsca pobytu dziecka przy jednoczesnym pozostawieniu drugiemu rodzicowi prawa do współdecydowania jedynie o konkretnych kwestiach, w zależności od powagi sytuacji w rodzinie, na przykład w wyborze szkoły, wydawaniu paszportu, czy jedynie w zakresie drobniejszych kwestii, na przykład wyboru zajęć dodatkowych. Zastanawiacie się pewnie nad konkretnymi sytuacjami, kiedy może dojść do ograniczenia władzy rodzicielskiej. Na przykład mamy do czynienia z rodzicem, który nadużywa alkoholu, zaniedbuje dziecko, nie zapewnia mu właściwych warunków bytowych. Tutaj ograniczenie może polegać na nadzorze kuratora, a w poważniejszych sytuacjach na odebraniu częściowo albo całkowicie decyzyjności w zakresie spraw dziecka. Kolejny przykład. Brak współpracy rodziców przy podejmowaniu ważnych decyzji dotyczących dzieci. Na przykład jeden z rodziców nie zgadza się na leczenie, terapię, działa wbrew decyzjom lekarzy specjalistów. Wówczas sąd może pozostawić decyzyjność w tych sprawach tylko jednemu rodzicowi. Postępowanie o ograniczenie władzy rodzicielskiej wszczyna się przez złożenie wniosku do sądu rejonowego Wydziału Rodzinnego, właściwego ze względu na miejsce zamieszkania dziecka. Wniosek może złożyć drugi rodzic, a w niektórych sytuacjach postępowanie może zostać zainicjowane z urzędu. Kluczowe w takim wniosku jest precyzyjne określenie, czego właściwie żądamy. Nie wystarczy ogólne stwierdzenie: wnoszę o ograniczenie władzy rodzicielskiej.
Trzeba wskazać, w jaki sposób ma to nastąpić, na przykład poprzez nadzór kuratora, ustalenie, że decyzje dotyczące leczenia, edukacji lub paszportu dziecka podejmuje wyłącznie jeden rodzic. Uzasadnienie musi opierać się na faktach i dowodach. Sąd bada, czy zachowanie jednego z rodziców wpływa negatywnie na bezpieczeństwo, stabilność i rozwój dziecka. Dlatego we wniosku należy wskazać konkretne sytuacje, na przykład nadużywanie alkoholu, pozostawianie dziecka bez opieki, agresywne zachowania, ignorowanie zaleceń lekarskich, brak współpracy w kwestii szkoły czy też terapii. Do wniosku warto dołączyć dowody, które potwierdzają opisane sytuacje, dokumentację medyczną, notatki z policji, zaświadczenia z placówek, historię leczenia odwykowego, wiadomości, nagrania, zeznania świadków, takich jak na przykład nauczyciele, dziadkowie, sąsiedzi, terapeuci. Te dowody pozwalają sądowi zobaczyć rzeczywisty obraz sytuacji. Warto też pamiętać, że ograniczenie władzy rodzicielskiej nie musi być ostateczne. Jeżeli sytuacja się zmienia, rodzic podejmuje leczenie, współpraca jest możliwa, poprawiają się warunki wychowawcze, można wnosić o zmianę takiego rozstrzygnięcia. Sąd ogranicza władzę rodzicielską wtedy, gdy wymaga tego dobro dziecka. Kluczowe w sprawach jest zebranie konkretnych dowodów i wykazanie realnego wpływu zachowania rodzica na dziecko. Jeżeli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zachęcam do śledzenia mojego kanału. Do zobaczenia!